O wielka wirtualna rodzino, stary roczek już minął, odchodzi zapisany w naszej pamięci, żegnamy go łezką, co wokół się kręci. Dziękujemy Bogu, żeśmy go przeżyli i doczekali tej radosnej chwili, że nowy nas bierze w swoje ramiona i nowych cudów dla nas dokona. Pozwoli spełnić niedokończone sprawy, a obiecuje, że będzie łaskawy. Więc żegnaj dwa tysiące dwunasty, dziękujemy Tobie, a witaj dwa tysiące trzynasty, nasza nadzieja w Tobie. Trzynastka fatimska w nowy rok wstępuje, miłosierne serce nawróceń oczekuje. Papież Benedykt szesnasty ogłosił rok wiary. Śpieszmy po miłość i Boże dary. Serdeczne życzenia przesyłamy od Halci i Gienia wraz z rodziną oraz przyjaciółmi. Szczęśliwych i wesołych świąt Nowego Roku oraz Happy New Year!